Nazywam się Przemysław Przybyła, jesteśmy firmą 1plastcompany, dystrybutorem m.in. wtryskarek Boy, ale również innych dostawców peryferii i rozwiązań technologicznych. Na tegorocznym stanowisku Plastcompany prezentujemy jako główny punkt wtrysk dwukomponentowy. Jednostka agregatu dostawnego, którą prezentujemy w połączeniu z naszą wtryskarką bazową Boy 35, jest takim naszym topowym produktem, który chcielibyśmy zaprezentować szerszemu gronu. Na tegorocznych przede wszystkim targach prezentujemy również więcej rozwiązań. Podajniki firmy Transitube do materiałów sypkich, proszków oraz materiałów, które są ciężko podawalne. Lecz tak jak wspomniałem, naszym głównym punktem zawsze tegorocznych targów Plastpol ze względu na maszyny jest firma Dr. Boy. Kolejną maszyną, którą prezentujemy, jest jedna z mniejszych naszych jednostek, jest to Boy XS. Mikrowtrysk, materiał, jaki używamy na tej aplikacji, jest to PLA w połączeniu z konopiami, razem w połączeniu z naszym partnerem Instytutem Włókiennictwa z Poznania. Tak jak oczywiście wspomniałem, jednostka, która znajduje się za moimi plecami, jest to urządzenie dwukomponentowe ze specjalną formą, stworzona przede wszystkim dla naszych klientów obecnych oraz nowych, przygotowana typowo do testów i wykorzystywania tych urządzeń w przemyśle. Forma wraz z agregatem będzie dostępna już bezpośrednio po targach dla użytkowania właśnie w firmach naszych nowych potencjalnych klientów. Wszystkie maszyny są tak naprawdę wyposażone w układy wzmocnione, więc możemy stosować wypełniacza z włókna szklanego. Jako chyba jedyni też posiadamy w swojej ofercie doktora Boya układy plastyfikujące do przetwórstwa wszystkich rodzajów materiałów. Od elastomerów po ciekłe silikony, po standardowe termoplasty. Tak naprawdę zmianą układu plastyfikującego możemy stworzyć kompletnie nową jednostkę. Zeszłoroczne targi oczywiście były mniejsze, ograniczenia, które powodowały, że nie wszyscy klienci mogli przyjechać. Aczkolwiek w tym roku jest bardzo dobrze, mamy bardzo dużo klientów, dużo ludzi, ludzie chcą się spotykać, więc to jest to dla nas ważne. Tak naprawdę wystawiamy się tylko dlatego właśnie, że ludzie chcą się spotkać, ludzie chcą się spotkać, chcą się widywać z nami, więc jest to dla nas bardzo ważne.